tvpodkarpacie.pl.
10 września odbył się pierwszy przetarg na sprzedaż działek na Białej Górze. Miasto wystawiło 5 nieruchomości, ale żadnej z nich nie udało się ostatecznie sprzedać, choć na wszystkie wniesiono wadium. Drugi przetarg ogłoszono 27 września. Tym razem do kupienia jest 9 działek. W jakich cenach?
Oscylują one tak mniej więcej w granicach od 60 do 80 tysięcy za działkę. Oczywiście mówimy o kwotach netto. Natomiast obniżyliśmy cenę tylko trzech działek o około 5 tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o wycenę działek, to każdorazowo przeprowadza ją rzeczoznawca majątkowy. Zanim my zlecimy wycenę rzeczoznawcy danej nieruchomości, przeprowadzamy tak zwane rozpoznanie ofertowe. Wybieramy najkorzystniejszą ofertę i taki rzeczoznawca dokonuje wyceny. Jeżeli chodzi o działki na Białej Górze, to ta wycena kosztowała miasto około 860 zł.
O wystawieniu na sprzedaż działek na Białej Górze informowaliśmy Państwa w maju. Wtedy przed naszymi kamerami przedstawiciele Urzędu Miasta zapewniali o sporym zainteresowaniu zakupem nieruchomości.
To jest najładniejszy teren, jaki możemy w tej chwili zaoferować do sprzedaży. Myślę, że długo nic tak atrakcyjnego w mieście nie będzie sprzedawane. To rzeczywiście jest to fantastyczna działka.
Nie były to słowa przekoloryzowane. Rzeczywiście zainteresowanie tymi działkami, nieruchomościami jest. Ludzie przychodzą, oglądają, dopytują, dzwonią. Natomiast nie zawsze to zainteresowanie przekłada się na taką realną sprzedaż czy realne nabycie danej nieruchomości. Obserwujemy na pewno zastój na rynku nieruchomości. Myślę, że chwilowy, mam taką nadzieję, że chwilowy. Kryzys, który panuje w państwie, przekłada się również na ten rynek nieruchomości. Zagląda do kieszeni nabywców, ale liczymy na to, że niedługo to się zmieni.
Licytacja i rozstrzygnięcie drugiego przetargu odbędzie się 5 listopada. Informacje o wynikach znajdą Państwo na portalu esanok.pl.
tvpodkarpacie.pl.